Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj nowa seria na moim kanale, w której to właśnie youtuberzy będą budować skład, e, w sensie skład z kart, czyli zrobimy sobie taki draft youtuberów i moim pierwszym gościem jest Albi Barca. Bardzo Ci dziękuję, że wystąpiłeś w moim odcinku, a zasady są takie, że będę otwierał saszetki, a Albi będzie mi podawał numer karty, która, którą mam wyciągnąć e, do składu, więc formacja taka jak zawsze lubię, jeden cztery trzy trzy, więc lecimy, składamy sobie saszetki, jest ich jedenaście, więc jedenaście propozycji, zaraz Albi mi tutaj poda, no i zobaczymy, jaki uda Ci się składzik złożyć. W, w tym odcinku będzie to jeszcze Premier League, a w następnym drugi mój gość specjalny będzie to Dyszka i myślę, że zrobimy to z najnowszej kolekcji Euro dwa tysiące dwudziesty pierwszy Kick-Off, bo właśnie już produkty do mnie idą, więc zaczynamy. Otwieram pierwszą saszetkę, oczywiście bierzemy z przodu i zaraz zobaczymy, co będzie. Jeżeli trafi mi się logo, to przesuwam kartę o jeden do przodu, więc najpierw zobaczmy, co tutaj ciekawego było. Mamy Gomeza, tu mamy kartę numer dwa, o, to wiadomo, o co chodzi. I zaraz zobaczymy, jaką pierwszą kartę z tej saszetki mi tutaj wylosował Albi. I tu mamy jeszcze logo Liverpoolu. No i zobaczmy, jaka ma być pierwsza karta do składu.
Siemano Sebek, siemano widzowie. No z racji tego, że ostatnio Barca dostała nieźle w plecy, aż cztery jeden od P S G, no to wydaje mi się, że wybór jest dość prosty. Numer cztery.
No dobra, Albi wylosował kartę numer cztery, więc mamy raz, dwa, trzy i tu jest karta numer cztery. I mamy tutaj pomocnika, więc damy go sobie tutaj i lecimy z drugą saszetką, zobaczymy, co będzie tutaj. Możecie pisać w komentarzu, kogo chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. No i lecimy. Mamy tu pierwszą kartę Pereira z Manchester United. Zaraz zobaczymy, jaka jeszcze tu karta specjalna nam wypadnie. Boli. Tu mamy kodzik. O, są dwie karty odwrócone. Mamy tu pierwszą diamentową i drugą. Jest to Defensive Rock Me. I zobaczmy, jaka ma być druga karta z saszetki numer dwa.
To teraz weź może dwójeczkę, bo niedawno pojawiła się już druga kolekcja z, z, na Euro dwa tysiące dwudziestego.
No i Albi wybrał kartę numer dwa, a karta numer dwa jest to właśnie ten oto pan. Jest to znowu pomocnik. No to dajemy go sobie tutaj. I lecimy z trzecią saszetką. Zobaczymy, jaki następny zawodnik wpadnie do składu.
O, pięknie się zaczyna. Mamy tutaj Timo Werner z Chelsea. I jedziemy dalej. Tu mamy kodzik. O, nieźle, <laughs> fajna fryzurka. Tu mamy kartę odwróconą. Jest to karta Elite. Elitka. I tutaj mamy Hero. No i zobaczmy, jaki będzie trzeci zawodnik i jaka będzie trzecia propozycja Albiego.
A teraz weź szóstkę, tak o.
No i jest to karta numer sześć, więc karta numer sześć to jest karta ostatnia, karta specjalna, karta Hero i jest to obrońca, więc damy go sobie tutaj. I lecimy z kolejną, czwartą już. Zobaczymy, co wpadnie nam w czwartej. No to lecimy. Mamy kartę numer jeden. O, proszę bardzo, jest Kevin De Bruyne. Fajnie jakby wleciał do składu, no ale zaraz zobaczymy, kogo nam wylosuje Albi. Tu jest David Luiz, kodzik, odwrócony pomocnik. O, pięknie. Hero Chamberlain z Liverpoolu, więc sprawdźmy sobie, jaki będzie czwarty zawodnik.
No aktualnie Barca ma jeszcze trzecie miejsce w tabeli La Liga, więc trójeczka.
No i Albi wylosował kartę numer trzy. No nie był to, szkoda, że Kevin De Bruyne, ale tutaj mamy kolejnego pomocnika, więc dajemy go sobie tutaj. Dobra, lecimy z kolejną, piątą już. I co tutaj będzie? Tu mamy kartę numer jeden. I lecimy. I zaraz zobaczymy, jaka będzie kolejna propozycja. Tu mamy pomocnika na elicie. I jest goalkeeper. Goalkeeper na karcie Hero. No i zobaczmy sobie pozycja numer pięć, jaka to będzie karta.
Na ten moment pięć razy Barca wygrywało Ligę Mistrzów, więc weź piąteczkę.
No i Albi wylosował piątkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No szkoda, że nie szóstkę, to byśmy mieli już bramkarza. A tak mamy znowu pomocnika. Więc mamy już czterech pomocników. Szkoda, że nie bramkarz. No trudno, lećmy z kolejną, szóstą już. A w szóstce co będzie? Zaraz zobaczymy. Saszetka numer sześć. Tu jest pierwsza karta, żebyśmy wiedzieli. O, zawodnik z mojego składu w FIFA Mobile. Tu mamy line-upa. Eee, mamy bonusik, czyli tutaj logo i pomocnik. Pomocnik na karcie Hero. No i zobaczmy szósta saszetka i jaka będzie propozycja.
Niech będzie znowu numer cztery.
I Albi wylosował czwórkę. Raz, dwa, trzy, czwórka. Jest to line-up z Newcastle.
Więc <laughs> no myślę, że może to też przesuniemy, tylko że będę musiał przesunąć o dwa, dlatego że tutaj jest logo, no bo line-upa to tak ciężko wrzucić do składu. Więc no może to po prostu przesuniemy. Chyba że zrobimy, no nie, przesuniemy, no bo bez sensu będzie line-upa wrzucać. Przesuwam o dwa, dlatego że tam było logo, więc bierzemy tutaj Hero, jest to Defender, więc spoko, wrzucamy go do składu i lecimy dalej. I będzie to saszetka numer już yy, siedem. Także będziemy tak przesuwać. Dobra, i zobaczmy, co będzie w siódemce. Tu mamy kartę numer jeden. O, ten kwadracik śmieszny, P P, Bednarek, Lo, Kodzik, line-up znowu i tu jest napastnik z Manchester United, Greenwood, na karcie Diamond, więc zobaczmy, yy, pozycja numer siedem i co tam Albi wylosował.
Niedawno minęło już pięć lat, odkąd nagrywam na YouTubie, więc piąteczka.
Jest to karta numer pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Znowu line-up, więc przesuwamy i bierzemy sobie napastnika tutaj z Manchester United, więc tak to będziemy robić. I saszetka numer osiem. Ósemka. Zaczynamy, o ładnie, Manchester United, Fernandes. I lecimy dalej. O, kolejny zawodnik z Liverpoolu, Her-, Henderson, sorry. Kodzik. Tu mamy obrońcę na elicie i goalkeeper, goalkeeper De Gea. No i zobaczmy, kogo wylosował teraz w kolejnej saszetce Albi, w saszetce numer osiem.
No a z racji tego, że nie było jeszcze jedynki, to może teraz numer jeden.
No i Albi wylosował jedyneczkę, więc mamy tutaj zawodnika z Manchester United, pomocnik, więc na razie damy go sobie na obronę. A może sobie podmienimy? W sumie możemy podmienić, zaraz podmienimy. O, zrobimy tak. Dobra, lecimy dalej, to już będzie dziewiąta. I w dziewiątej mamy Sancheza na początek z Tottenhamu, Arnold, Lamela, Kodzik, tu będzie logo i napastnik Traore. Fajna karta, więc zobaczmy teraz w dziewiątej saszetce, co Albi wylosował.
To może teraz znowu szósteczka, aktualnie Messi ma sześć złotych piłek, więc pasuje.
I w dziewiątej, w dziewiątej będzie karta numer sześć, czyli ostatnia, no to pięknie. Traore nam wyskoczył napastnik, więc dajemy go tutaj. Dziesiąta, przedostatnia saszetka.
Dziesiąta. Co my tu mamy? Kanu na początek. I lećmy dalej. <laughs> To jest dość dobre. I goalkeeper jest. Pan jakby go wylosował. Hero i kolejny goalkeeper Alisson z Liverpoolu. I w dziesiątej saszetce co wylosował Albi?
To weź teraz numer trzy, ponieważ trzy lata już gra w FIFA Mobile.
No i będzie to karta numer trzy. Raz, dwa, jest trójka. Mamy tutaj pomocnika, więc damy go sobie na obronę. I ostatnia saszetka. No fajnie jakby goalkeeper jakiś wyleciał. Żeby Albi go wylosował oczywiście. No zobaczymy, co będzie. Na dzień dobry Mendy. O, tutaj mamy kolejnego zawodnika. Diop, Kodzik. Mm, a na karcie specjalnej będzie logo Evertonu. No i zobaczmy w ostatniej saszetce, kogo mm, wylosował Albi.
No i na końcu wybierz numer dwa. Pozdro.
No i wylosował kartę numer dwa. I to jest właśnie ten oto pan obrońca. Więc myślę, że damy go na bramkę, no bo niestety bramkarza nam się nie udało wylosować, więc w ten oto sposób zakończyliśmy i tak wygląda składzik, który... Hmm, czekajcie, coś mi tu nie pasuje. Aha, no tak, bo to miało być <laughs> cztery trzy trzy, więc damy sobie... A dobra, niech będzie tak. Zróbmy tak. O, cztery trzy trzy. W sumie mogłem zostawić cztery cztery dwa. A w sumie, o, możemy zrobić i tak nawet. Czemu by nie, co nie? Dwóch napastników, czterech pomocników, czterech obrońców i jeden bramkarz oczywiście. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. W kolejnym będzie dyszka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja Was pozdrawiam serdecznie. Tobie, Albi, bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!